Na jednym z takich małych spotkań piwowarów domowych, jak wspomniałem o piwie, które łączy w sobie kwas oraz wędzoność, czyli jest dymione, no to zostałem wyśmiany. Jeszcze jak powiedziałem, że ten styl nazywa się Lichtenhainer, to zostałem posądzony o to, że chyba właśnie go teraz wymyśliłem, ale nie. Lichtenhainer to jest historyczny styl piwa. Co prawda, rzeczywiście, może wydawać się dziwne połączenie kwaśności, która pochodzi z fermentacji mlekowej przeprowadzanej przez bakterię Lactobacillus, no i wędzoności. Może wydawać się dziwne, no ale jest taki styl i na dodatek taki styl jest na konkursie, jest na Mistrzostwach Polski Piwowarów Domowych. Z racji tego, że zostało już mało czasu do tego konkursu, bo on odbędzie się chyba na koniec maja, no a że Lichtenhainer jest raczej piwem lekkim, gdzie widełki jego B L G to jest osiem dziesięć, czytam tutaj z opisu, no to jeszcze go zdąży się uwarzyć. Moim zdaniem, oczywiście według mnie, jest to dosyć trudny styl piwa do uwarzenia, gdyż tutaj w tym piwie powinien być zachowany balans między właśnie kwaśnością oraz tym aromatem dymionym. Czyli to piwo nie powinno być zdominowane, nie powinno być mocno kwaśne, nie powinno być tak kwaśne powiedzmy nawet jak Berliner Weisse, tylko bardziej jak Gose. No i to powinno być wszystko uzupełnione takim właśnie aromatem dymnym, takim raczej lekkim, ogniskowym niż takim tłustym, kiełbasianym, czy powiedzmy nawet serowym. No i tu jest też właśnie ta trudność w uzyskaniu tego raz, że trzeba użyć taki szczep lactobacillusów, bądź tak krótko przeprowadzić zakwaszanie, no żeby ten jednak kwas nie był dominujący. To podejrzewam, że w moim przypadku zakwaszanie będzie trwało kilkanaście bądź nawet kilka godzin, gdyż będzie one przeprowadzone za pomocą Lactobacillus plantarum, a jak wiadomo, one zjeżdżają dosyć mocno z tym kwasem, jakby one zjechały mi powiedzmy do trzy trzy, no to po prostu piwo byłoby zupełnie nie w stylu, byłoby za kwaśne. Druga sprawa to słód wędzony. No, ja czytałem jakieś opisy receptur właśnie na Lichtenhainera, no i tam różnie jest. Jedni używają słód wędzony normalnie, tak jak Pan Bóg przykazał, czyli bukiem. Jest to słód jęczmienny, no a niektórzy, widziałem tam, używają w swoich recepturach słód wędzony pszeniczny, wędzony dębem, czyli tak jak do grodzisza. No i ja też właśnie taki słód będę używał. Dlaczego? Bo nie było innego w sklepie. No i nie chciałem po prostu czekać na, żeby zamawiać z innego sklepu niż z Wrocławia, tylko chciałem mieć od razu. No i myślę, że nie będzie źle.
Wiadomo, z Grodziskiego się śmieją, że woda po parówkach i tak dalej, no ale jednak ta wędzonka nie powinna być taka przytłaczająca, nie powinna być mocna jak powiedzmy ze Steinbacha. No, jeżeli chodzi o recepturę, no to mm, tego słodu wędzonego dębem pszenicznego u mnie będzie pięćdziesiąt procent zasypu, półtora kilograma. Resztę będzie stanowił słód pilzneński z Bezmalca, czyli niemiecki, no trochę pod, <laughs> pod też te historyczne akcje, no bo Lichtenhainer jest piwem wywodzącym się z Niemiec czy z Liechtensteina? Liechtensteinu. No, z Niemiec. Widziałem w niektórych recepturach, że jeszcze używają dodatek słodu wiedeńskiego, tam nieduży, no bo Lichtenhainer jest raczej piwem jasnym niż ciemnym. No, chyba rozumie się przez się, że jak jasne, to nie ciemne, no. Jasne, że tak. <clears throat> Styl wywodzi się z Niemiec, znane było już w dziewiętnastym wieku, jak podaje literatura, początkowo produkowane tylko z wędzonego słodu jęczmiennego, ale od lat trzydziestych dwudziestego wieku zaczęto stosować w zasypie słód pszeniczny. Najpierw około jedną trzecią, potem dwie trzecie zasypu. U mnie jest jedna druga. Na początku stosowano fermentację spontaniczną, którą zastąpiono drożdżami górnej fermentacji. Początkowo brzeczki nie, za-, nie gotowało się, czy były takie raw, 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 surowe, a jedynie dodawano do fermentacji bakterie kwasu mlekowego. Ja, ja to piwo będę robił na dwa gotowania. Pierwsze gotowanie będzie też powiedzmy takie dwudziestominutowe do sterylizacji brzeczki, no i po tym czasie dodam lactobacillusy. Będę bardzo kontrolował P H, jakie tam jest. Jak już P H osiągnie to, co ma być, no to zostanie przeprowadzone drugie gotowanie. No i na drugie gotowanie poleci też chmiel. Niestety nie będzie to chmiel niemiecki, ale czeski. Będzie to Saaz. Mam nadzieję, że ten szlachetny, również szlachetny chmiel będzie dobrze współgrał. Oczywiście Lichtenhainer nie jest piwem chmielowym, także tam chmiel nie powinien grać żadnej roli. Tak, tą kontrę tutaj do, do tej słodowości, do wędzoności powinien właśnie stanowić ten kwas z wyprodukowany przez bakterię Lactobacillus, a nie, a nie chmiel. Także tutaj powinno być tylko historycznie zaznaczone, powinien być jakiś Hallertau, podejrzewam, ale myślę, że Saaz tutaj nie zrobi jakiejś dużej różnicy w samym piwie. No i tak to będzie mniej więcej wyglądało. Jeżeli chodzi o profil wody, no to będę tutaj raczej pokażę Wam. Pokażę Wam, jaki jest profil wody. Tylko czekajcie, włączę tutaj nagrywanie. Ok, dobra, chyba jest. A, tu jest opis receptury Lichtenhainer. Przypomnę, osiem dziesięć B L G, dosyć mocno odfermentowanie, trzy i pół cztery siedem alkoholu, mocne piwo dosyć, w sensie jeżeli chodzi, nie mocne, tylko wytrawne piwo. Goryczka pięć dwanaście I B U, czyli tak jak mówiłem, raczej chmiel tutaj za dużo nie pogra. sześć dwanaście B C, piwo jasne. Dobra, tutaj jest profil, profil wody.
Tak, wyliczenia są robione na kalkulatorze Brewer's Friend i tutaj wbiłem wszystkie parametry z wody, którą obecnie używam, czyli Oaza. No i wybrałem sobie z kalkulatora, że to ma być profil zbalansowany. No i wyszło mi z niego, że powinien dodać troszkę chlorku wapnia. Wyszło, że dwa gramy i balans jest between, czyli pomiędzy słodowością oraz goryczką, chmielowością. No i alkaliczność wody Oazy z Biedronki jest sto dziewięć, znaczy to, że jest to idealna woda do piw raczej bursztynowych bądź czerwonych, ale robiłem na nie piwa jasne i są ok, także tu można troszkę delikatnie przymknąć oko i zastosować tą wodę. No reszta, reszta składników mineralnych jest na odpowiednim poziomie, także tutaj mm, z raportu wynika, że jest wszystko git. Siarczany do chlorków jeden do jeden, czyli jest ten balans właśnie. Dobra, dwa gramy calcium chloride, czyli chlorku wapnia. Przeliczając to tak bardzo szybko na chlorek wapnia trzydzieści trzy procent stężenia, wychodzi, że trzeba go dodać pięć mililitrów i ten chlorek wapnia dodaję do całości wody, czyli to, co jest wykorzystane do zacierania i potem jeszcze też do wysładzania. Także tak wygląda profil wody pod ten styl. No dobra, no i troszkę o drożdżach. Drożdże, jakimi będzie fermentowane to piwo, no to znów troszkę tutaj niehistorycznie, bo to będą drożdże brytyjskie. No Niemcy, Wielka Brytania, no kawałek jest, ale no, jeżeli chodzi o profil smakowo-aromatyczny, no to jak tutaj z opisu wynika, że powinien być troszkę estrowy, tak, że mm, estry owocowe o charakterze czerwonego jabłka lub cytryny na poziomie od średnio niskiego do średniego, no czyli występują i są, i są e, wyczuwalne. No i podobnie jest e, też w smaku, no to jednak jak te estry są pożądane, no to trzeba tutaj użyć jakichś drożdży, które te estry wyprodukują. No i drożdże brytyjskie są takimi drożdżami, które produkują te estry na takim niedużym poziomie, że one są, ale nie są jakieś nachalne. No i drożdżami, którymi ja będę fermentował, są drożdże British Ale dwa z Omega Yeast. Dlaczego takie? Bo są szybkie, nie trzeba robić startera. Ona jest, ta paczka jest świeża, można ją dodać bez startera. Oczywiście lepiej byłoby zrobić starter, ale one są w miarę świeże, także myślę, że będzie wszystko ok. No i druga sprawa, że to piwo jest lekkie, będzie go dwanaście litrów, także tych komórek drożdżowych powinno być tam wystarczająco, żeby przeprowadzić dobrze tą fermentację. No i to jest taki plan na to piwo. Warzenie trwa.
A wy wysyłacie jakieś piwa na konkurs, na Mistrzostwa Polski? No ja wysyłam dwa. Poprzedni film, jaki widzieliście, no to było niskoalkoholowy dry stout. Mam nadzieję, że wyjdzie, że, że dojdzie do skutku to, że wyślę te piwa i że będą one moim zdaniem dobre, że nie będzie wstydu gdzieś tam oczywiście przed sędziami. Ale wiecie, jak to jest na konkursach. Wysyłasz piwo, które wydaje ci się, że jest dobre, a potem, a potem dostajesz metryczkę taką, jak dostajesz. No ja już miałem kilka wysłanych piw zajebistych, a metryczka była taka, że no czego tam nie było, od siarki poprzez aldehydy, no po prostu festiwal wad. Ale wiadomo, polscy sędziowie się nie znają. Jak ty uważasz, że piwo jest dobre, jak szwagier uważa, że piwo jest dobre, no to kurde, musi być dobre, nie ma wyjścia. No. Druga sprawa co do konkursów, to chyba już nie, nie wysyłam piw mocnych na konkursy, w sensie w stylu Porter, American Barley Wine czy coś takiego, bo zazwyczaj one wychodzą fajnie, że pije się ze smakiem, a mimo że są tam jakieś wady, no i szkoda wysłać cztery butelki takiego napitku, żeby ci wysłali metryczkę, że piwo jest po prostu spierdolone, tak? Lepiej wypić, lepiej wypić, a takich lekkich to, to może mniej szkoda. No taka dygresja od Lichtenhainera. Powiem Wam, że ten zapach tej wędzonki jest całkiem przyjemny. Także jestem jak najbardziej pozytywnie nastawiony do tego, że jednak ta wędzonka wyjdzie taka, jak sobie zaplanowałem. Mimo pięćdziesiąt procent zasypu pszenicy, wysładzanie idzie bez żadnego problemu. No i pięknie, jest osiem i pół Brixa, co daje około osiem B L G. Podejrzewam, że jeszcze z może pół B L G, jeden B L G przy tych dwóch gotowaniach pójdzie do góry, także mieszczę się idealnie w zakresie osiem dziesięć. Po środku dziewięć. Zakwaszanie będzie przeprowadzone w kotle. Znaczy to tyle, że teraz obniżę tutaj temperaturę do około trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni i dodam tutaj lactobacillusy. I wszystko będzie się zakwaszało właśnie w tym Grainfatherze. Po około kilku godzinach sprawdzę, jaki jest poziom pH. Jak będzie już satysfakcjonujący, powiedzmy coś około trzy osiem, trzy dziewięć, no to wtedy zagotuję. Ten proces sprawi to, że lactobacillusy zostaną zneutralizowane. Wystudzę, przeleję do fermentora i zadam drożdże i przeprowadzę fermentację.
Ok, brzeczka przed dodaniem lactobacillusów ma pięć przecinek cztery P H. Nastąpi zwolnienie maszyny losującej. To jest e, brzeczka z już uwodnionymi lactobacillusami, półtora grama. Słychać dźwięki wodospadu. A znaczy to tyle, że skończyło się drugie gotowanie Lichtenhainera. Trwa w tym momencie chłodzenie i będą zadawane drożdże British Ale jeden. Przypomnę, brytyjskie, lekko estrowe. Mm, tak, no wyjdzie około dwanaście litrów nastawne, tyle przynajmniej ściągnę. No i brzeczka ma dziewięć B L G, czyli tyle, co się spodziewałem. Brzeczka zakwasiła się do poziomu około trzy osiem, trzy dziewięć. Jest wyczuwalny kwas, jest wyczuwalna ta fermentacja mlekowa. No i mam nadzieję, że to będzie odpowiedni poziom kwaśności właśnie pod ten styl. Zakwaszało się około szesnaście osiemnaście godzin, dokładnie nie pamiętam. No i po prostu plantarum działają szybko, no i trzeba było je ubić gorącą wodą, żeby nie zakwaszały bardziej, bo one mają poziom zakwaszania powiedzmy do tych trzy trzy. Tak przynajmniej standardowo u mnie to wygląda, no to jest to zbyt niski poziom dla tego stylu Lichtenhainer. On nie powinien być aż tak kwaśny. No w tym momencie najbardziej boję się o to, jak wyjdzie wędzonka w tym piwie, bo to jest zawsze zagadka z tymi słodami. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o warkę numer sto czterdzieści pięć. Za chwilę zadaję drożdże i to jest po temacie na dzień dzisiejszy. No, to byli oni. Do następnego.